Najlepiej, jeśli będziemy pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Przede wszystkim uczyć się odpowiednio wcześnie, nie zostawiać dużej partii materiału na taką ostatnią chwilę, bo to właśnie stresuje, a wtedy nauka staje się po prostu nieefektywna. Nie jesteśmy w stanie zapamiętać dużej partii materiału w tak szybkim tempie. Musimy wiedzieć, że nasz mózg lepiej przyswaja informacje, jeśli uczymy się rano. Można powiedzieć, że jedna godzina nauki rano to jak 3 godziny nauki w nocy. Ważne jest również skupienie się, takie skoncentrowanie się na tym materiale, nad którym pracujemy, który musimy się nauczyć. Wyłączamy telewizor, wyłączamy radio, wszelkie głosy, Facebooka, wszelkie głosy, szumy, które do nas dochodzą, to osłabia naszą koncentrację, to nas po prostu dekoncentruje. Ważne jest, żeby robić przerwy w trakcie uczenia się. To jest taki czas na odpoczynek dla naszego mózgu. Po 45 minutach takiej intensywnej nauki, to jest taki optymalny czas, kiedy nasz mózg pracuje intensywnie i może przyswajać materiał, zróbmy sobie 15 minut przerwy. Może być to też drzemka. To bardzo dobrze wpływa na taką regenerację tego naszego mózgu. Jeśli zbyt długo będziemy się uczyć, to wtedy spada ta nasza koncentracja. To czujemy, że coraz mniej przyswajamy tego materiału, a ta nauka staje się po prostu bezwartościowa wówczas.